Flim Flam był sprytnym dzieckiem ulicy, który na krótko dołączył do gangu Scoobiego, aby pomóc Scoobiemu i Kudłatemu w schwytaniu 13 demonów. Pod koniec serialu 13 demonów Scooby Doo, ekipa Scoobiego, która była w tym serialu, rozeszła się, zostawiając Flim Flama w Himalajach. Flim Flam w Himalajach zaczął zarabiać z rzeczy, które spotkały go w trakcie przygody ze Scoobym i nawiązywały do 13 demonów, których szukali. Cześć, ja jestem Tomes i dzisiaj powiem wam, kim był Flim Flam ze Scoobiego Doo. Na wstępie jednak chciałbym poprosić was o zostawienie łapeczki w górę pod tym odcinkiem oraz subika i komentarza. A teraz bez przedłużenia zaczynajmy. W młodym wieku Flim Flam spędził swoje wczesne lata podróżując od miasta do miasta, prawdopodobnie podróżując aż do Tybetu. Przez krótki czas, tak naprawdę niecały miesiąc, mieszkał na ulicach małej europejskiej wioski położonej w Himalajach. Tam nauczył się wielu sztuczek oraz pewności siebie. Niestety z braku pieniędzy musiał kraść, aby mieć z czego żyć. Na szczęście na swojej drodze spotkał starego czarodzieja Vincenta Vangula, który mieszkał w zamku niedaleko wioski Flim Flama. Vincent początkowo zwerbował Flim Flama, aby ten pozyskiwał klientów dla jego usługi wróżbiarskiej. Ich relacja była naprawdę zabawna, ponieważ Flim Flam jako małe dziecko często majsterkował i bawił się jakimiś magicznymi rzeczami pokroju magicznej kuli Vincenta, co wkurzało Vincenta, jakby no nie życzył sobie tego. Jednak ostatecznie został on wyrzucony z miasta przez przekręty, których się dopuszczał. Następnie Flim Flam spotkał Scoobiego, kiedy ich samolot został porwany przez dwa duchy i rozbił się w Himalajach. Spotkał on ekipę Scoobiego i chciał im pomóc. Zaprowadził Scoobiego, Daphne i Kudłatego do Vincenta w nadziei, że on naprawi ich samolot, który został porwany i uszkodzony. Potem jak skrzynia demonów została otworzona przez Scoobiego i Kudłatego, Flim Flam dołączył do ekipy z zalecenia Vincenta Vangula, który czuwał nad nimi. W serialu możemy zauważyć, że Flim Flam ma tendencję do wyolbrzymienia swoich umiejętności. Flim Flam wiele razy pokazał, że jest użyteczny i lojalny dla zespołu. Flim Flam szczególnie dogadywał się ze Scrappym, ponieważ oboje byli dziećmi o małym wzroście, a Scrappy nawet specjalnie zdrobniale zwracał się do Flim Flama, używając określenia Flim. Kiedy Flim Flam jest już dorosły, nadal mieszka w Himalajach. Pracuje on w sklepie z pamiątkami, gdzie sprzedaje pamiątki i różne drobiazgi o tematyce związanej z skrzynią demonów. Spotkał on nawet Velmę i Freda, jednak nie wiedział o tym, że są oni członkami ekipy Scoobiego i próbował wcisnąć im swoje pamiątki. Flim Flam pomaga Fredowi i Velmie w akcji z samochodem widmo i łączy siły z Daphne, Shagiem i Kudłatym. I wspólnie pomagają Vincentowi pokonać 13 demona. Potem wszystkim wraca on do swojego sklepu i dalej sprzedaje pamiątki. Jednak początkowo historia Flim Flama nie była taka kolorowa, ponieważ w latach, kiedy emitowana była seria 13 demonów Scooby Doo, Flim Flam był bardzo hejtowaną postacią. Flim Flama można by porównywać do Scrappy'ego, natomiast Scrappy miał tego hejtu więcej, ponieważ ze Scrappy'ego nawet Cartoon Network cisnęło bekę niestety. W Scooby Doo i Brygada Detektywów, czyli genialnej serii o Scooby Doo, też pojawił się Flim Flam.
Flim Flam. Jednak był on tam tylko wspomniany jako posąg w muzeum. I właśnie z Flim Flamem wiązała się scena, w której Daphne tłumaczy Fredowi o tym, że Flim Flam dostał dożywocie za swoje przekręty. I było to takie nawiązanie od twórców dla fanów o tym, że no Scrappy też tam był wspomniany, ale w tym przypadku odnośnie Flim Flama, że nie pojawi się on już nigdy w Scooby Doo, ponieważ był nielubiany przez ludzi. I moim zdaniem fajnie, że twórcy w filmie o 13 demonie pojawił się tam... Co? Fajnie, że twórcy dodali Flim Flama do tego filmu, pokazali, że zmienił się on na przestrzeni lat i zrobili z niego coś ciekawego, jakby wydoroślał on. To jest to, o czym mówiłem w przypadku Scrappy'ego w filmie o Scrappym, że twórcy zamiast zmienić zarys postaci Scrappy'ego, po prostu pokazując, że na przykład wydoroślał czy coś, po prostu zamienili go w vilana. I bardzo bym chciał, żeby Scrappy pojawił się kiedyś w jakimś filmie lub serialu o Scooby Doo znowu, żeby twórcy mogli naprawić jego historię. Tak jak zrobili to właśnie z Flim Flamem.